dwudziestego piątego listopada dwa tysiące dwunastego. Jenson Button wygrywa deszczowy wyścig o Grand Prix Brazylii w barwach McLarena, a na następne zwycięstwo zespół z Woking musiał czekać blisko dziesięć lat. W międzyczasie brytyjski zespół aż trzy razy zmienił dostawcę silników. W ciągu kilku ostatnich lat McLaren odbił się od dna i poczynił naprawdę niesamowity progres pod względem osiągów. Co stoi za poprawą wyników McLarena? O tym w dzisiejszym filmie. Wspominane wcześniej Grand Prix Brazylii dwa tysiące dwunastego było ostatnim wyścigiem ówczesnego sezonu. Kampania dwa tysiące dwunastego była dla McLarena bardzo udana. Ekipa z Woking zakończyła ten sezon na trzecim miejscu w klasyfikacji generalnej, wygrywając tyle samo wyścigów co mistrzowie konstruktorów Red Bull, czyli siedem. Sezon dwa tysiące trzynasty nie był już taki świetny w wykonaniu McLarena. Lewisa Hamiltona, który odszedł do Mercedesa, zastąpił Meksykanin Sergio Perez. W tym sezonie bolid McLarena był naprawdę niezły i pozwalał walczyć o punkty w każdym wyścigu, jednak przed brytyjski zespół osiągami wskoczyli Lotus i Mercedes. Mimo piątego miejsca w klasyfikacji zespołów, zdobywając przy tym niezłą ilość stu dwudziestu dwóch punktów, nie stanęli oni ani razu na podium w tym sezonie. Początek ery hybrydowej, sezon dwa tysiące czternasty. McLaren z silnikiem Mercedesa, tym razem w składzie Jenson Button, Kevin Magnussen, zdobywa podwójne podium podczas inauguracyjnego wyścigu sezonu Grand Prix Australii, ustępując tylko Nico Rosbergowi. Po tym wyścigu obejmują oni nawet prowadzenie w klasyfikacji konstruktorów. Jak w sezonie dwa tysiące trzynastym przed McLarenem znaleźli się Lotus oraz Mercedes, tak w sezonie dwa tysiące czternastym byli to Williams i Force India. Sukcesu z Australii Button i Magnussen już nie powtórzyli. Dla brytyjskiego kierowcy było to ostatnie podium w Formule jeden, a dla Magnussena pierwsze i raczej także ostatnie. W sezonie dwa tysiące piętnastym po raz kolejny nastąpiła zmiana składu kierowców. Od tego momentu zespół McLarena reprezentowali Jenson Button i Hiszpan Fernando Alonso. Poza kierowcami zmieniono także dostawcę silników z Mercedesa na Hondę, co okazało się strzałem w kolano dla brytyjskiego zespołu. Przez następne trzy sezony zespół McLarena zdobył łącznie tylko sto dwadzieścia siedem punktów, a ich najlepszą pozycją w generalce było szóste miejsce z sezonu dwa tysiące szesnastego. W międzyczasie w dwa tysiące szesnastym roku Jenson Button zakończył karierę i zastąpił go Belg Stoffel Vandoorne, który to miał być potężnym belgijskim talentem, a skończyło się na tym, że w kwalifikacjach Alonso pokonał go do zera. Lata McLarena z silnikami Hondy w erze hybrydowej były dla zespołu najgorszymi w całej historii. Silniki miały zdecydowanie mniej mocy niż konkurencja i były strasznie awaryjne, a ich najlepszym opisem będą słowa Fernando Alonso.
G P two engine. G P two.
Po sezonie dwa tysiące siedemnastym z McLarena odszedł Ron Dennis, który sprzedał swoje udziały. Nowym szefem zespołu z Wielkiej Brytanii został natomiast Zak Brown.
I od tego momentu zespół zaczął wracać na właściwe tory. W sezonie dwa tysiące osiemnastym McLaren zmienił dostawcę silników z Hondy na Renault i zdobył łącznie sześćdziesiąt dwa punkty, zajmując szóste miejsce w generalce. Sezon dwa tysiące dziewiętnasty był już naprawdę solidny. McLaren postawił na dwóch młodych kierowców, Lando Norrisa i Carlosa Sainza, i podczas Grand Prix Brazylii dwa tysiące dziewiętnaście sięgnęli po pierwsze od pięciu lat podium. Carlos Sainz zajął wtedy trzecie miejsce po karze dla Lewisa Hamiltona. Sam McLaren zajął natomiast czwarte miejsce w konstruktorce, wyprzedzając nawet fabryczny zespół Renault, od którego kupowali wtedy silniki. W sezonie dwa tysiące dwudziestym zdobyli dwa podia, Norris w Austrii, a Sainz we Włoszech na Monzy, i zajęli wtedy trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej, głównie przez tragiczne wtedy Ferrari. I tutaj docieramy do pamiętnego sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W tym sezonie McLaren zakończył współpracę z Renault i wrócili do Mercedesa jako dostawcy silników i zakończyli czwarci z pięcioma miejscami na podium, jednak nie to jest tutaj najważniejsze. Podczas Grand Prix Włoch na torze Monza wygrali wyścig po raz pierwszy od prawie dekady. Daniel Ricciardo, który w całym sezonie wypadł zdecydowanie gorzej na tle Lando Norrisa, sięgnął po upragniony triumf dla stajni z Woking. Sezony dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwa tysiące dwudziestego trzeciego to już historia bardziej współczesna, gdzie McLaren na dobre wrócił do czołówki. W sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim Lando Norris był jedynym zdobywcą podium spoza Red Bulla, Ferrari i Mercedesa, a w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim po fatalnym początku kampanii w drugiej części sezonu McLaren stał się nawet drugim najlepszym zespołem, zdobywając regularnie miejsca na podium. A w obecnym sezonie McLaren regularnie jest w stanie walczyć o zwycięstwa i jest zdecydowanie lepszym zespołem niż fabryczny team Mercedesa, który dostarcza im silniki. Po wyścigu w Kanadzie McLaren ma już dwieście dwanaście punktów i traci czterdzieści oczek do Ferrari oraz osiemdziesiąt dziewięć do Red Bulla. Do końca sezonu zostało jeszcze piętnaście wyścigów i jest to śmiała teza, ale myślę, że McLaren jest w stanie powalczyć o zwycięstwo w generalce. Jak dla mnie McLaren ma teraz być może nawet najlepszy skład. Perez w tym sezonie jeździ fatalnie, Hamiltonowi też już się nie chce, bo tylko czeka na koniec sezonu i przejście do Ferrari, a co do kierowców stajni z Maranello, to Leclerc jest oczywiście świetnym kierowcą, ale Carlos Sainz osobiście jest dla mnie obecnie na takim poziomie jak Oscar Piastri, z tym, że Sainz jeździ w F jeden od sezonu dwa tysiące piętnastego, a Piastri debiutował rok temu. Gdybym miał własny zespół w Formule jeden, nawet bym się nie zastanawiał nad Sainzem, mając możliwość wyboru Oscara Piastriego. Dlatego właśnie uważam McLarena jako realnego kandydata do walki o mistrzostwo. Po poprawkach z Grand Prix Miami w każdym wyścigu liczyli się w walce o zwycięstwo i aż szkoda, że nie mieli takiego mocnego bolidu od pierwszego wyścigu sezonu. Dzięki za oglądanie do końca. Z tej strony Mateusz, a to był kanał Kroniki Motorsportu.